Witajcie kochani. Dziś przygotowuję dla Was prostą, a zarazem zaskakująco smaczną surówkę, która pasuje praktycznie do każdego obiadu. Gotowi? Zapaszcie ulubioną herbatę, naostrzcie noże i ruszamy. Na pierwszy ogień biorę pół średniej białej kapusty. Myślę, że jakieś osiemset gramów. Szatkuję ją na paski. A potem dodatkowo kroję jeszcze drobniej, by nie trafił się żaden gigantyczny kawałek. Kapustę porządnie myję, a potem osuszam. Teraz sięgam po jedną dużą marchewkę. Najpierw obieram ją ze skórki, potem ścieram na tarce o dużych oczkach. Marcheweczka gotowa. Ląduje w misce i czeka na pozostałe towarzystwo. Na tapetę teraz wchodzi słodka czerwona papryka. Akurat mam w domu spiczastą odmianę, ale możecie śmiało użyć klasycznej. Odcinam ogonek, nacinam wzdłuż i usuwam gniazdo nasienne oraz wszystkie białe włókna. Paprykę kroję w paski, a następnie w drobną kostkę. Idealnie sprawdzi się do naszej surówki. Co dalej? Mały pęczek koperku, umyty i osuszony. Siekam drobno. Koperek doda przyjemnego aromatu i wesołej zieleni naszej sałatce. Czas na dressing. Do miseczki wlewam cztery łyżki soku z cytryny, uważam na pestki. trzy łyżki oleju lub oliwy. Dosypuję jedną łyżeczkę cukru, jedną płaską łyżeczkę soli i trochę świeżo mielonego pieprzu. Całość mieszam, aż cukier i sól ładnie się rozpuszczą. Łączymy wszystko w jedną smakowitą całość. Do dużej miski przekładam poszatkowaną kapustę, startą marchewkę, pokrojoną paprykę, siekany koperek oraz nasz dressing. Mieszam porządnie, żeby każdy kawałeczek warzyw był nim otulony. Możecie zjeść surówkę od razu, ale jeśli macie chwilkę cierpliwości, odstawcie ją na około trzydzieści minut. Smaki się przegryzą, a kapusta przyjemnie zmięknie. I co myślicie? Ja absolutnie uwielbiam surówki z kapusty w różnych odsłonach. Są zdrowe, chrupiące i świetnie podkreślają smak obiadu. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jaką surówkę z kapusty wy lubicie najbardziej. Teraz czas spróbować. Chrupiąca kapusta, słodka papryka i ten kwaskowaty, orzeźwiający dressing. Po prostu mniam. Dziękuję, że byliście ze mną i mam nadzieję, że wykorzystacie przepis w swojej kuchni. Do następnego razu, kochani.